Cześć Geekutopcy, z tej strony Kamika. Witam Was bardzo serdecznie standardowo na mojej kanapie. Dziś e, dość nietypowy odcinek, tak jak zazwyczaj nagrywam na kanapie recenzję, tak dzisiaj będzie quiz. A ze mną mój przyjaciel Piotrek.
Siema!
<laughs> e, Piotrek jest moim dobrym kumplem e, od ośmiu lat.
No, żebyś to dobrze policzyła.
No, jakoś tak, ale ogólnie nasza wspólna pasja to jest Marvel, jak widać po nas. E, dlatego dziś zaprosiłam Piotrka, żebyśmy sprawdzili swoją wiedzę odnośnie Marvela, a dokładnie nie, ca- e, na temat pierwszej fazy. Będziemy losować. E, mamy przed sobą raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć filmów, sześć, e, sześć kart z pytaniami odnośnie właśnie samego Marvela i dokładnie M C U. Więc z racji tego, że Piotrek jest moim gościem, Piotrek, wybieraj od jeden do sześciu.
Pięć.
pięć, dobra. Eee, Thor. Pierwszy Thor.
Zginiesz marnie.
<laughs> Okej. Eee, I wybieraj y, pytania od jeden do pięciu.
Trzy.
trzy. Eee, kto wygnał Thora na ziemię?
Odyn.
Punkt. Okej. Eee, zasady e, quizu do momentu, kiedy nie skończymy tak naprawdę e, tury. Więc karta dla Ciebie. Powtórka. Od jeden do pięciu.
Jeden.
jeden. E, jaki świat e, Odyn nazywał Wiecznym Królestwem?
Asgard.
Zgadza się.
Proste.
Dawaj.
Dwa.
Dwa. E, w którym królestwie urodził się Loki?
Mm, Jotunheim.
Mhm. Od jeden do pięciu. Dawaj.
Pięć.
pięć. E, kto za, e, zamierzał e, zmienić, zniszczyć, przepraszam, Jotunheim e, przed, e, przy wykorzystaniu e, Bifrostu?
Loki.
Mhm. To musiałam sprawdzić, szczerze mówiąc, bo nie pamiętałam.
Jak możesz? Jak mo...
Nie lubię Thora! Ja nie lubię ogólnie Thora. Ja jedyne tak naprawdę części Thora, które lubię, to ja się przyznaję, z ręką na sercu i wy o tym doskonale wiecie, że ja wolę Thor Ragnarok i mimo wszystko, że bardziej jest to komiczne, to...
Ale to jest geneza! To jest geneza Thora!
Ja wiem, że to jest geneza, ale still, no, pierwsze dwie części mi się strasznie nie podobały.
Jakby to ten aktor słyszał, o Jezu.
Chris, wybacz. E, od jeden do pięciu. Dawaj.
Jeden.
jeden. Mm. Dla jakich e, istot domem był Jotunheim?
Olbrzymów.
No, dobra. Ogólnie jest odpowiedź dla y, lodowych olbrzymów. Ale połowicznie możemy zaliczyć.
Zalicz, zalicz.
Może połowicznie zaliczymy. Dobra.
No.
<clears throat> Moja kolej.
Co ty chcesz?
E, jedynka.
Kapitan Ameryka, pierwsze starcie.
Tak. Tylko tak, żeby ci...
Trzeba ją zniszczyć teraz.
<laughs> Żeby ci było widać.
Mm, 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 mm. Dobra, i od jeden do pięciu.
Jeden.
Pod jakim innym imieniem znany był Johann Schmidt?
Red Skull.
To było proste. Dobra, jeden do pięciu.
E, trzy.
Kto wykonał tarczę Kapitana Ameryki?
Howard Stark.
Pytanie numer cztery. <laughs> Nie no, wybierz od jeden do pięciu.
E, dwa.
Gdzie Kapitan Ameryka trzymał zdjęcie Peggy Carter?
No w kompasie.
Za proste to jest.
No dla mnie oczywiście, że to jest za proste.
Za proste.
To jest oczywiście, że dla mnie za proste ze względu na to, że jestem wielką fanką Kapitana Ameryki, więc sorry.
Za proste to jest. Widzisz, kapciu? Od jeden do pięciu.
Trzy.
Kto wspomagając Kapitana Amerykę pilotował samolot podczas misji ratowania Bucky'ego Barnesa?
Howard Stark i Peggy Carter.
To jest twoja ostateczna odpowiedź?
Tak.
Ale Peggy Carter tu nie ma w odpowiedziach.
No to Howard Stark.
<laughs> No dobra. Ja.
Ja wiedziałam, że ten, któryś z nich będzie, więc... A oboje pomagali w sumie.
Dobra. Jeden czy pięć?
Mm. Pięć.
Jak nazywał się twórca serum, za którego sprawą Steve Rogers stał się Kapitanem Ameryką?
Jezu, to był profesor! A! Pani mnie zabije!
Mamy to! Mamy to!
E, to był profesor E...
Proste.
E, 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 E. Jezu.
Ale imię i nazwisko.
Chuj. Dobra, pas! Poddaję się! Wybacz.
Erskine! Abraham Erskine!
Jezu, muszę powtórzyć sobie Kapitana Ameryka pierwsze starcie.
Ja bym teraz wypił sobie tą szklaneczkę z nim, co tam jeszcze zanim Steve poszedł na badania. Proszę. No nie, oddawaj w ogóle tą kartę.
No.
Nie, nie, to nie jest niezaliczone, oddawaj.
No oczywiście, że jest niezaliczone, dlatego leci tu.
Nie masz. No.
Okej.
Dobra.
Okay. Eee, wybieraj. Zostały nam cztery ten, czyli wybieramy y, y, dwa, trzy, cztery i sześć.
Od jeden do cztery? sześć.
Sześć. Avengersi! Od jednego do pięciu. Wybieraj.
trzy.
Trzy.
Jakim, przed, e, jakim przedmiotem, jaki, prze, e, jaki przedmiot chciał e, wykorzystać, e, wykraść Loki z ziemi?
Jaki przedmiot chciał wykreślić?
Jaki przedmiot chciał wykryć e, z ziemi Loki?
Wykreślić? No, Tesseract. Dobrze? To o to chodziło konkretnie? W tym miejscu?
Okej, ale jak inaczej jest nazywany Tesseract? Co jest w Tesseractie? Czym jest Tesseract?
Jednym z pięciu kamieni nieskończoności.
No, czyli jak się nazywa Tesseract, jeżeli chodzi o kamień?
Skarpody... A, co już myślałem, że Skarpodyna.
Nie.
No teraz no, no, <laughs> nie zgadnę, nie wiem, który...
Ha?
Czekaj, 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 muszę strzelać.
Dobra, no.
Yy, rzeczywistości nie, duszy nie, umysłu nie.
Możesz powiedzieć angielską, możesz powiedzieć angielską nazwę.
Mocy też nie. Nie, czekaj, czekaj, mocy nie. Czasu nie. Którego nie wymieniłem? To jest ten <laughs> jeden, tak?
No. No to jest ten jeden.
Yy, przestrzeni.
Tak. Tesseract, kamień przestrzeni.
Dobra. No, to mnie prawie zagięłaś.
No, dawaj.
Jeden.
Jeden. Kto był pierwszą osobą, nad którą w, po przeniesieniu na ziemię Loki przejął kontrolę za pomocą kamienia umysłu? Kim była osoba, którą Loki przemienił na swojego zombie?
Selvig chyba. Erik Selvig. Mm. Nie, Barton. Barton. Stawiam na Bartona.
Czyli?
No Hawkeye. Bo Selvig był później.
Prawda. Tak.
No, dobra.
W sensie on ogólnie nim już wcześniej, że tak powiem, trochę władał przez moc Tesseractu, tak naprawdę.
A tam... No tak, w końcu w, w scenie po napisach już widać.
Dokładnie. Eee, dobra, no.
Jeden.
W jakim e, kraju Czarna Wdowa odnalazła Bruce'a, e, Bruce'a Bannera?
W Indiach?
Jaki strzał!
Ja, no to był strzał, no.
No, dawaj.
Cztery.
Cztery. Mm. Jakie jedno e, wyrażenie poleci, e, polecił wydać e, Kapitan Ameryka Hulkowi podczas bitwy o Nowy Jork? Możesz powiedzieć angielską wersję, bo jest tutaj przetłumaczona. Jest i dubbingowa, i yy, yy, angielska wersja.
W sensie, jak wydawał polecenia,
Co powiedział Hulkowi podczas bitwy?
rozwalaj.
No, a po angielsku?
Smash.
Tak.
Nie zagniesz mnie.
Następna, ostatnia. Dawaj, decyzja.
Pięć, pięć, no.
Pięć. Mm. Kto starał się przekonać Lokiego do porzucenia dotychczasowego planu i powrotu do Asgard?
Thor.
Brawo!
Aplauz!
<laughs> Dobra. Eee, zostało nam dwójka, dwójka, trójka i czwórka, więc wybieram numer trzy.
Nie patrz.
Jed, jedynka, dwójka, trójka.
A to co było?
To była czwórka.
Aha, dobra. Iron Man. Od jeden do pięciu.
Jeden.
Jak nazywał się robot, który miał gasić ewentualny ogień powstały podczas testów wyposażenia <laughs> Iron Mana?
Kurde, jedno!
<laughs> Jak kurwa?
W sensie...
To jest trudne pytanie, no.
Ej, ale czekaj, bo teraz pytanie, że to chodzi o samego robota, czy o to, jak Tony go później nazwał przez to, że tego nie robił?
Tak jak go na... Nie, o samego robota. Jest, on jest podpisany w każdym odcinku.
Ja, ja wiem.
W każdej części jest on podpisany.
<coughs> Ej, nie wierzę w to.
Dobra, da, damy jej podpowiedź.
Ej, nie wierzę.
Nazwa, nazwa yy, pojawia się bardzo często w Fantastycznej Czwórce, której jeszcze nie ma.
Ej, nie, serio.
Postać z Fantastycznej Czwórki, tak się nazywa, jak się nazywa ten robot. Dobra, jeden strzał masz.
Ja... Ej, ale teraz... Ej, szczerze? Ja muszę chyba nadrobić, powtórzyć sobie pierwszą fazę.
Uuu, uu, no to jak ty chcesz ze mną iść na Wakandę, to o, powiem ci.
Wakanda zaczyna się od drugiej fazy! Jak nie trzeciej w sumie.
Mhm, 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 no właśnie.
Nie, trzecia faza. To jest trzecia faza już.
Dobra, no to wymyślisz? Wymyślisz nazwę tego robocika?
Eee, czekaj.
Skup się, skup się i mówię ci. W Fantastycznej Czwórce bardzo często, w tych starych, starych tych, zresztą w komiksie wszędzie jest, na pewno nie ma opcji, żeby fantastyczny...
No wiem! Ta co, kur... Ta, co czyta najwięcej komiksów.
No właśnie, ja nie...
Jezu, nie!
No, no, no.
Ej, ja sama se strzelę w ten, <laughs> że tak powiem, trochę strzelę sobie samobuja. Eee, I to bardzo strzelę sobie samobuja.
Ja mogę ci bardzo podpowiedzieć, ale ci wtedy już tego nie zaliczę.
No nie, nie, dobra, pas.
Żebyś się tylko, skap... żebyś się tylko skapnęła. Dobra, no to podpowiem ci, że był taki jeden doktor w Fantastycznej Czwórce. Jak się nazywał?
Richard. Nie.
Co?
Jezu!
Ja pierdziel! Richard!
No ri- czekaj, Reed Richard.
mister Fantastic, jesteś robotem Ironmana. Gratulujemy, wygrałeś milion!
Wiktor?
Doom!
No Doom! No Jezus Maria, Doom E! To się nazywa. Patrz, Doom, Doom, Doom i wersja E, ten robot.
Ale to chodzi...
Nie ma punktu.
Nie ma. Przepraszam. Przepraszam, obiecuję, nadrobię w następnym, ostatnim, w najbliższym czasie Ironmana.
Jakoś w, nie kojarzę, żeby w tym, w Doktorze Strange'u mister Fantastic wyglądał jak robot Iron Man. Ale fa... No, fa...
Wiem, wtopa.
Dobra, od jeden do pięciu.
Eee, trzy.
Jaką uczelnię ukończyła dziennikarka Christine Everhart? Iron Man jeden. No nie!
Wiem!
Nie, no nie wierzę, że to jest tak proste!
Ty jesteś większym fanem Ironmana!
Nie, ja po prostu znam każdą kwestię z filmu. Na następnym filmiku zobowiązuję się do tego, że Kama puszcza mi jakiś y, urywek filmu, a ja muszę dokończyć kwestię. I potem sprawdzamy, czy mam rację. Znam na pamięć.
Okej, to zrobimy to nawet na TikToku, możemy to zrobić.
No to zrobimy to na TikToku, nie ma problemu. Ale no jak? Jak dziennikarka, jaką szkołę skończyła? No proste jak budowa cepa.
Czekaj, ona nie skończyła Yale, tylko skończyła...
Nie.
Yy, czekaj, ona skończyła... Ona, nie, czekaj. Ona skończyła... Kur... Uczelnia na H! To była uczelnia na H!
No jak H.
Jezu!
<laughs> No jak H, no na pewno. Na H.
Ona kończyła...
A jak chciał się Iron Man czy Tony Stark chciał się przespać z panną z... Była taka kwestia.
Wiem, że była ta kwestia! Jezu, ja to...
Przy samochodzie jeszcze Happy'ego się pytał. Ładno, ładno. No.
Jezu, pamiętam tą scenę, zwłaszcza, że Pepper później weszła do sypialni. Ja pamiętam tą scenę, ale nie umiem sobie przypomnieć tekstu.
Mamy to. Mamy to.
Eee... Ha... Eee...
Bo czas ci leci.
Wiem, że mi czas leci. Dobra, pas.
Uniwersytet Browna! Panno z Browna. Od jeden do trzech. No, sorry, do pięciu, przepraszam. No.
Do pięć.
No.
Eee, cztery.
Jaki stopień miał w wojsku James Rhodey Rhodes?
Mm. On był generałem.
Jesteś pewna? To jest twoja pewna odpowiedź.
Czekaj.
Nieraz jest powiedziane, panie Rhodes.
Generał Russo, on był sierżantem. Sierżantem.
Ale ostateczna odpowiedź, jak Hubert Urbański, czy to jest twoja ostateczna?
Sierżant! Sierżantem!
Panie pułkowniku Rhodes. <laughs> To nie jest twój dzień, to nie jest twój wieczór.
Nie, to dzisiaj nie jest ewidentnie mój wieczór.
Więcej w nocy nie nagrywam z nią. Nie ma takiej opcji.
Nie, to jest fakt.
Od jeden do pięciu.
Dobra, sam decyduj.
No nie, bo ja ci wybiorę.
Dobra, pięć!
Kto bezprawnie sprzedawał technologie opracowane przez Stark Industries dziesięciu pierścieniom? No nie, no proszę cię, no prostszego pytania już nie ma chyba. No kto w ogóle sabotował firmę? No przecież w filmie, w bajce, w...
Ja...
nie wiem w czym jeszcze, wszędzie.
Ten się już załamał.
Jezus Maria, gdzie ja siedzę w ogóle?
Uduś mnie.
Gnij w piekle za to, jak możesz nie wiedzieć?
Ale ja, ja pamiętam tą postać!
No to kto?
Ja pamiętam tą postać, ja mogę ci...
No to opisz ją chociaż. Opisz ją. Jak, jak ona wyglądała, ta postać?
Okej. E, to był łysy gościu. Ja teraz pani bardzo przepraszam, że, że to zrobię. Przepraszam.
To był ten łysy gościu z tych filmików, co on jest najpierw hydraulikiem, kosmonautą, potem... <laughs>
E, to był przyjaciel e, Howarda, z którym prowadził on firmę. Później pomógł Tonemu ją przejąć. E, aż on, wiadomo, będzie mógł sam prowadzić tą firmę. On był jego współpracownikiem. E, pamiętam, że on zawsze chodził, kurwa, w szarych garniturach. To pamiętam. E, I on miał taką siwą, e, siwą brodę.
Siwe, szary. Ja bym powiedział, że już Silver Surfer. Normalnie, jak nic. <laughs> No.
Siwa broda, Jezu!
Obi-Wan Kenobi.
On chciał, on chciał e, Pe, e, Pepper zabić. W pierwszej, właśnie w tej samej części.
Powiem ci, że w każdej części Ironmana ktoś chce zabić Pepper.
W sumie też fakt.
Nie tylko Ironmana. O.
Nie, nie, dzisiaj naprawdę nie jest mój dzień na quiz.
No nie na pierwszą fazę. No.
Nie na pierwszą fazę.
No.
Pas.
Obadiah Stane.
Learning.
Stein! Jaki Ste...
Same.
Ster... Sterling! Boże! Nie, nie, nie gram z tobą.
<laughs>
Dobra, od jeden do pięciu. Ej, weź jeden punkt chociaż zdobądź. No.
No sorry, ale widać, że większa fanka kapitana.
Od jeden do pięciu.
Jeden.
Jak miał na nazwisko partner biznesowy Tony'ego Starka Obadiah? No przed chwilą było to samo pytanie! Nie, nie wierzę. Przecież przed chwilą dopiero było to, o to samo pytam teraz praktycznie.
Wiem!
Jak ten łysy gościu siwy jeszcze...
Cztery.
No. Jezus Maria.
No ja się śmiać zaczęłam, bo ja specjalnie zrobiłam kubku.
Boże. Nie, ej, muszę popić. Wiem, lokowanie produktu jest złe, ale normalnie, sorry, ale muszę, nie?
Coca-Cola, zachęcam.
Ant-Man też otworzył Hulkowi puszkę. No co, ja mogę napić się na filmiku.
No. Dobra, Max.
Powiedz, że to zrobiłaś naprawdę specjalnie.
Tak, zrobiłam to specjalnie, serio.
Dobra, ja chcę te pytania. Z czego to?
Iron Man dwójka.
Aha.
<laughs> No, to zobaczymy, jakim fanem jesteś.
Dobra, zobaczymy, kto jest lepszy, no.
Zobaczymy, kto, kto jest lepszy.
Dajesz.
No, od jeden do pięciu.
Dwa.
Dwa. Kto był dyrektorem e, generalnym e, Ham, e, Hammer Industries?
Justin Hammer.
Mhm. No, od jeden do
Pięć.
pięć. O jakie zwierzę prosił?
Papugę.
A dokładnie o co prosił?
O jego papugę.
Aha, o swojego ptaka.
O swojego ptaka, tak, o jego ptaka, ale chcę jego ptaka.
Dobra. Od jeden do pięciu.
Trzy.
Trzy. A jak nazywał się szofer, ochroniarz, trener personalny?
Happy Hogan. Harold Happy Hogan.
No, dawaj.
Dwa.
Dwa. Jakie owoce, na które okazało się, Pepper była uczulona, przyniósł to jako prezent?
Truskawki. No ale nie musi czytać do końca pytania. No.
No, dawaj.
Wybierz.
No dawaj, no.
Wybierz. Od jeden do pięć, no, wybieraj.
A, dwa. Ej, nie, ja tego mu nie mogę zadać!
No dawaj, no.
Ej, no nie, bo to są pytania, kurwa, na które ja bym odpowiedziała z palcem w tyłku.
Dobra, pięć. No, piąte. Daj, dobra, wybierz najtrudniejsze.
Jeśli nie, no tak... Ach, no dobra, no to będzie takie najtrud- w sumie najtrudniejsze, o którym dużo osób zapomina tak naprawdę, a, ponieważ jest potąd tego lista.
Czuję się niepewnie teraz.
Agentka Romanow wykł- e, wykłada angielskim, francuskim, włoskim, rosyjskim, wietnamskim, mandaryńskim oraz pewnym starożytnym językiem. Jakim?
Łaciną.
Dobra.
Jezu, nie, dobra. Najgorszy film, jaki y, mógł w ogóle powstać według mnie. W sensie fajnie, że pojawia się ta aktorka. Y, tak.
Co tu? Teraz? Kapitan Marvel. Uuu, też nie za bardzo mi się podobał ten film.
W sensie, fajnie, że w ogóle wprowadzili.
Słaby. Chociaż zobaczymy co... No...
Fajnie, że wprowadzili tą postać w końcu.
Gdyby nie ona, to Thanos by wygrał w sumie. No. Chyba. Raczej, tak mi się wydaje. Ale zobaczymy, jakie będzie połączenie. Miss Marvel, Kapitan Marvel i tam jeszcze jedna osoba ma być.
No i jeszcze jedna kapitan.
To nie będzie ta z yy, WandaVision?
No właśnie, może się, Dominika może się pojawić.
Przypadkiem? No ta... Nie pamiętam właśnie, jak miała na imię. O, już, już jest coś, czego nie wiem.
Yy, Dominika może się pojawić, natomiast ogólnie yy, ma się pojawić jeszcze jedna Kapitan Marvel. Czyli tak jak na przykład mieliśmy w Stephenie Strange'u, tak? Miałeś Kapitan Marvel, która była nie naszą Kapitan Marvel, czyli Carol Danvers. Więc może pojawić się jeszcze dodatkowo inna postać.
Zobaczymy to w kinie dopiero. Dobra, od jeden do pięciu.
Dwa.
Jak nazywał się kot, którego miał w dzieciństwie Nick Fury? Nie mam pojęcia.
Ja też nie.
Dobra.
Ja nie pamiętam.
Snoofers. Ja oglądałem Kapitan Ma- Marvel raz i to jeszcze prawie zasnąłem. No naprawdę słabe.
Ja oglądałam dwa razy, raz w kinie, a za drugim razem oglądałam z dzieciakami, więc nawet nie miało to sensu słuchania czegokolwiek, co się dzieje.
Dobra, jaka planeta była stolicą Imperium Kree?
Trzy. To jest trzecia?
A, trzecie?
Trzecia.
Sorry.
Trzecia, trzecia.
Yy, a skąd wiesz?
Jeśli nie, bo akurat to...
<laughs> Ona zna na pamięć te karty!
Nie, nie znam na pamięć. Już dla sprostowania. Nie znam tych kart na pamięć. Ale y, ja obstawiam, że Piotrek wziął pierwsze, y, pierwsze lepsze pytanie, czyli pierwsze z góry.
Co żołnierze Sił Gwiezdnych mówili przed walką? A, no to, to się da, to się da jeszcze ten. Co żołnierze Kree mówili przed walką? To nie jest tekst typu Zanarnie.
<laughs>
Chociaż w sumie...
W sensie tam w tłumaczeniu na angielski to było akurat coś podobnego właśnie za Narnię.
No coś, coś w tym stylu, no taki okrzyk bitewny, coś takiego.
To było to było nawiązanie akurat do ich matki, tak zwanej właśnie Kree, tych, tego bóstwa. Ale za Chiny ludowe nie pamiętam, co to było.
Ku chwale Kree. <clears throat> Dobra, od jeden do pięciu.
Dwa.
W jakim mieście rozbiła się Carol Danvers?
W jakim mieście?
No.
E, ona, ona rozbiła się w Teksasie, ale jakie dokładnie to było?
To można strzelać w sumie. No jak tam, gdzie spotyka Fury'ego.
To nie jest Teksas.
Gdzie oni później wy, yy, wyjechali na Teksas.
No, to prędzej, okej.
Oni do, na Teksas wyjechali
Ale gdzie się rozbiła? Gdzie spotyka Stana Lee w tym metrze? W tym pociągu.
no w Nowym Jorku. Nie, w, czekaj.
Hmm.
To nie, nie Nowy Jork. To był Chicago chyba.
Podpowiem ci, Hollywood.
Los Angeles.
Dobra, zaliczę ci jeden.
Los Angeles.
Zaliczę ci jeden, bo... Ach. Dobra, od jeden do pięciu.
E, dwa.
Jaki był stopień Marii Rambeau w siłach powietrznych U S A? Jak coś przekręciłem nazwisko, sorki.
E, Marie, e, Marie Rambeau to była przyjaciółka e, Kapitan Marvel.
Mhm.
E, I ona była... Ja zawsze mieszam te funkcje. Czekaj.
No stawiam piwo, że nie zgadniesz.
No, z, nie mogę też postawić piwo, że nie zgadnę.
Dajcie piwo.
E, no, nie była kapralem, bo ona była wyżej.
<laughs> Podpowiem ci, oficer. Jakby to jej jeszcze coś mówiło.
<laughs> Nie, pas.
Kapitan.
A tak, a tak zastanawiałam się, czy nie jest kapitanem.
No to czemu? Ej, to, to lepiej strzelić niż się poddać, no.
No wolałam nie strzelać, no wolę się poddać. Przyznaję się z ręką na sercu, wolę się poddać niż strzelić byka.
Dobra, od jeden do pięciu.
Trzy.
Co takiego zostało połknięte przez Gusa?
Tesseract!
Dobrze. Jest!
Jest skończone, dotarliśmy do końca.
Dotarliśmy do końca pierwszej fazy.
Oczywiście, yy...
W bólu.
<laughs> tak, w wielkim bólu, muszę to przyznać. Yy, nie sądziłam, że aż tak źle mi wyjdzie, jeżeli chodzi o yy, tą pierwszą fazę. Przyznaję się z ręką na sercu, że pierwszej fazy dawno nie oglądałam. <laughs> Nie patrzcie tak na mnie.
Ja dalej liczę po prostu, czekaj chwilę. Bo nie wiem, kto wygrał, muszę to policzyć.
<laughs> No, chyba głupie pytanie, kto wygrał. Muszę stwierdzić, że niestety, jeżeli chodzi o pierwszą fazę, yy, leżę i kwiczę. E, dlatego też w sumie cieszę się, że wiedzówkę yy, będę Wam organizować na G D F-ach, czyli na Gliwickich Dniach Fantastyki, a yy, nie, yy, Wy mnie będziecie sprawdzać z tej wiedzy, bo jeżeli chodzi o pierwszą fazę, widać, że dawno nie oglądałam nic z pierwszej fazy.
Mogliśmy to pomieszać, mogliśmy to pomieszać wszystkie fazy, może być to lepiej poszło.
Tak, mogliśmy, mogliśmy, pomie- mogliśmy pomieszać. Yy, następnym razem myślę, że yy, będzie bardziej pomieszane, będzie osoba, która będzie nam to czytać.
E, jeżeli byście chcieli e, zobaczyć więcej takich quizów i jeżeli byście chcieli więcej takich śmiesznych odcinków z Piotrkiem, ponieważ jak pewnie widzicie, jest duża zabawa e, u nas. <laughs> Więc e, jeżeli byście chcieli zobaczyć e, więcej Piotrka na kanale, e, dawajcie znać e, i na pewno pojawi się w najbliższym e, też moim TikToku. Więc e, trzymajcie się i cześć!
Siemka.